Cześć Mateusz.
Cześć Paulina.
Założę się, że każdy menedżer, właściciel firmy czy lider zespołu zna taką sytuację. Masz spotkanie, omawiasz, co trzeba zrobić. Wszyscy kiwają głowami, mówią tak, jasne, zrobimy. Po czym no, tydzień później nic albo niewiele z tego jest zrobione.
To wkurzające. Wydaje ci się, że masz wszystko ustalone, że ludzie rozumieją zadania, ale kiedy sprawdzasz postępy, słyszysz: o, nie wiedziałem, że to jest takie ważne, albo nie byłem pewien, czy na pewno mamy to zrobić teraz.
Jeśli myślisz, że to kwestia poprawy komunikacji, to niestety się mylisz, bo tutaj często działa coś o wiele głębszego. Psychologia oporu, nieświadoma, sabotująca dynamika zespołu i ukryte gry władzy.
Dziś pokażemy Ci pięć nieoczywistych powodów, dla których ludzie ignorują Twoje polecenia. I damy Ci narzędzia, dzięki którym sprawdzisz, kto naprawdę przynosi wartość ze swojej pracy, a kto tylko udaje zaangażowanie.
A na końcu dostaniesz jedno kluczowe pytanie, które ujawnia, czy ktoś realnie wykona zadanie, czy tylko mówi, że to zrobi.
Gotowi? Zaczynamy.
Wielu liderów myśli, że jeśli ktoś nie wykonuje polecenia, to znaczy, że go nie zrozumiał. No ale to błąd. W większości przypadków ludzie doskonale wiedzą, co mają zrobić, ale z różnych powodów tego po prostu nie robią.
Nie chodzi tutaj o brak kompetencji czy złe nastawienie. To często mechanizmy obronne, społeczne rytuały i nieświadomy opór.
Dzisiaj pokażemy Ci pięć przyczyn, o których mało kto mówi, a które decydują, czy ludzie naprawdę podejmują działania. Ludzie rzadko mówią prosto w oczy nie tak otwarcie, ale to, że mówią tak, wcale nie znaczy, że zamierzają coś zrobić.
Dzieje się tak, bo zgodzenie się na coś nie kosztuje ich nic. Mówią tak, żeby uniknąć konfrontacji, ale podświadomie nie zawsze są przekonani.
Rozwiązanie? Nie pytaj, czy rozumiesz, tylko jaki będzie Twój pierwszy krok w tym zadaniu?
Jeśli Twoje polecenie nie jest dla ludzi osobiście ważne, to prawdopodobnie będzie ignorowane.
Najskuteczniejsi liderzy stosują ukrytą dźwignię. Sprawiają, że realizacja zadania jest dla pracownika bardziej opłacalna niż jego zignorowanie.
Jak to zrobić? Powiąż zadanie z czymś, co ludzie już chcą osiągnąć. Przykład. Zamiast mówić zrób raport, powiedz dzięki temu raportowi będziesz miał dane, które przyspieszą Twój projekt.
Na pewno jako lider chcesz wiedzieć, kto faktycznie działa. Zastosuj mikrotest kontroli.
Zamiast mówić, czy masz wszystko, czego potrzebujesz, powiedz, do końca dnia prześlij mi proszę pierwszy szkic.
Ten prosty test pokazuje, kto naprawdę działa efektywnie, a kto tylko mówi tak, tak, zrobię to, zrobię, zrobię.
Liderzy, którzy pojawiają się tylko na spotkaniach i w mailach, tracą wpływ na swój zespół. Jeśli chcesz, żeby ludzie byli zaangażowani, muszą czuć, że jesteś w pobliżu.
I nie chodzi tu o kontrolowanie, a o strategiczną obecność. Krótkie, osobiste interakcje budują naturalną odpowiedzialność zespołu.
Działa tu efekt nieformalnej obecności. Jeśli pracownik wie, że jesteś aktywny w projektach, angażujesz się w kluczowe tematy, to podświadomie odczuwa Twoją obecność i traktuje Twoje decyzje poważniej. Najczęstszy błąd? Liderzy wydają polecenia, ale nie dają jasnego punktu kontrolnego, czyli cezury czasowej.
Czyli co się dzieje? Ludzie w dobrej wierze myślą, okej, zrobię to, ale nie mają konkretnego deadline'u. No a jeśli nie mają jasnego momentu rozliczenia, to zadanie spada w hierarchii zadań do zrobienia.
Najskuteczniejsi liderzy stosują tak zwany trigger czasowy. Mówią, spotkajmy się za dwadzieścia cztery godziny, żeby zobaczyć, na jakim etapie jesteś. Nie musi to być gotowe, ale ważne, żebym wiedział, czy i gdzie potrzebujesz wsparcia.
Reasumując, skuteczna współpraca zaczyna się od jasnej komunikacji. Sprawdź, czy tych pięć ukrytych blokad nie osłabia Twojego przekazu.
A teraz obiecane uniwersalne pytanie, które natychmiast ujawnia, czy ktoś wykona zadanie, czy tylko mówi, że coś zrobi.
A brzmi ono, co konkretnie zrobisz w tej sprawie w ciągu najbliższego dnia?
To jedno zdanie wymusza realne działanie. Kto nie ma odpowiedzi, prawdopodobnie i tak by tego nie zrobił.
Spróbuj tego już dzisiaj w swoim zespole i napisz w komentarzu, jakie były reakcje.
I pamiętaj, zasubskrybuj nasz kanał, bo kolejne odcinki dadzą Ci narzędzia, które zmienią Twoje przywództwo. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Pa!